Tak wrzesień 2024 roku wspominają przedsiębiorczynie z Dolnego Śląska.
Wrzesień 2024 był niestety dla nas bardzo ciężkim miesiącem. Dotknęły nas skutki powodzi. Od pierwszego dnia po powodzi osuszaliśmy lokal, oczyszczaliśmy go. Niestety wszystko, co było zalane, trzeba było wyrzucić. Nie udało się nic uratować.
Płacz wielki, woda jak szła, to już ludzi wypraszaliśmy z wrotkarni, żeby opuścili, chociaż były rezerwacje, bo były urodziny dzieciom. Dzieci sobie nie zdawały sprawy z tego zagrożenia, co to w ogóle może być, jakie to skutki może nieść.
W przypadku pani Marty i Marioli z Jeleniej Góry ogromnym wsparciem była pomoc finansowa z Ministerstwa Rozwoju i Technologii, udzielona za pośrednictwem Karkonoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego.
Od momentu złożenia wniosku w przeciągu 2 tygodni otrzymaliśmy pomoc, dzięki której mogliśmy odbudować straty sporządzone w wyniku powodzi. Po otrzymaniu środków dołożyliśmy wszelkich starań, aby jak najszybciej wznowić działalność. Dzięki temu, że szybko odbudowaliśmy nasz salon, mogę znowu przyjmować swoje klientki.
Złożyłam do KARR-u wniosek o udzielenie pożyczki. Wydawało mi się, że będzie łatwo znaleźć drugi taki lokal, ale do tej pory jeszcze niestety takiego lokalu nie znalazłam. Natomiast w związku z tym, że prowadzę gastronomię, pomyślałam sobie, że może w tym kierunku się rozwinąć, bo są zobowiązania, które ciążą na nas i trzeba je niestety spłacać.
Przedsiębiorcy, którzy zostali dotknięci wrześniową powodzią, nadal mogą składać wnioski o pomoc finansową z Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Szczegółowe informacje oraz dokumenty do pobrania znajdują się na stronie internetowej karr.pl.